No, a teraz sobie będę robiła moje ciasteczka. O, piekarnik. No, tu już mam ciasto. Jedno upieczone. Tutaj teraz będę sobie orzechy różne prażyła. I tak, tutaj co mam? Rodzynki to na razie nie. Tu mam troszkę tych orzechów jeszcze. Sobie dosypiemy. Tyle chyba starczy, co? Będę musiała to potem wszystko ciachać drobno, ale nie mielić. Nie będzie to proste. Do tego jeszcze dam sobie trochę słonecznika i pestek z dyni. Tak. Słonecznik i trochę pestek z dyni. O, teraz są takie zielone. Tak. No. To mi się będzie prażyło, tylko jeszcze nie włączyłam tego gazu. A sobie zmielę mniej więcej około stu gram siemienia lnianego. I będę, zaraz to podłączę, niech to się powolutku tutaj już, potem muszę potem mieć wystygnięte. Tak. Mam nadzieję, że to mi troszeczkę zmiękną te orzechy, te migdały zwłaszcza. Wiem, że one są w skorupkach, ale już nie będę ich teraz rozłuskiwać. A tu sobie będę za chwilę kroiła już rodzynki i żurawinę. Żurawina, żurawina jest taka w sam raz, ale tu mam jeszcze rodzynki. O, jeszcze muszę sobie wyciągnąć inne bakalie. Te rodzynki są strasznie duże, tak jak te tutaj. Tych rodzynek, tak żeby to troszeczkę słodyczy miało. I wyciągnę sobie tylko tam. Tak, przyniosę sobie jeszcze daktyle. Tu mam kilka fig i parę moreli. Na razie to. Deskę sobie wezmę. Teraz będę musiała szybko to ciachać, zanim to mi tutaj podprażę sobie.
Żeby one mi potem też wystygły. O, tak może będzie widać. Trochę tu, trochę tam, tu już mi coś uciekło. O, strzela. Mam nadzieję, że nie będzie strzelało po całej kuchni. Także jedno ciasto jest upieczone, drugie jest w piekarniku, a tutaj robię sobie moje ciasteczka. Mam nadzieję, że będę miała na dłuższy czas. No, ostatnio jak sobie zrobiłam tych ciasteczek, to miałam na jakiś czas, a tam nie było w tym y, tylu bakali, bo mi się zapomniało, że ja mam daktyle i tamte inne rzeczy, że to też mogę dać. Także i chyba to zrobię w formie takich y, batoników jakby. Jeszcze zobaczę, jak mi to wyjdzie. Robię to na oko. Żadnych ten nie robię, nie odmierzam. Jeszcze sobie zmielę to, te siemię lniane.
Tak, tu już mam pokrojone. Tu mam troszkę gorącej wody. Do niej doleję potem zimnej, bo będę musiała jajko z tym rozbełtać. Ale muszę tutaj dać erytrytolu, bo normalnie to się to zalewa gdzieś mniej więcej trzysta mililitrów miodu albo tego klonowego syropu, a ja nie chcę. Ja sobie zrobię z erytrytolem. Dam sobie tutaj dwie łyżki. Nie wiem, czy to starczy, czy nie, ale tam są też słodkie rzeczy, czyli te mm, bakalie. Myślę, że to wystarczy. To sobie to rozmieszam. Za chwilę tutaj doleję jeszcze zimnej wody i to rozbełtam razem z jajkiem. A to wszystko chyba przełożę do większej miski, bo tu już jest za dużo. Teraz mam wszędzie pełno orzeszków. Tak. Dobra. To sobie dam tu. I to sobie teraz tak przemieszam. Starałam się te orzechy dobrze pokroić. No, nie chciałam ich dawać do mielenia, bo by mi się to zmieliło całkiem. I tak, niektóre są większe kawałki, a niektóre to się taki miał zrobił już. Ale jakoś to... No tutaj ten miał to też jest ten siemię lniane. Także te siemię, to też dlatego też tej wody więcej, żeby mi te siemię miało się w czym rozpuścić. Nie rozpuścić, tylko wiecie co. Ma być trzysta, a tu jest dwieście chyba do tego. Jeszcze sobie tu troszeczkę doleję tej wody. Mam nadzieję, że to nie będzie z kolei za dużo. I zaraz do tego rozbełtam jajko. Mam nadzieję, że to nie będzie za ciepłe. Nie, może być. Przepraszam, że się tak ruszacie, ale na podłodze stoi to, a podłoga tu jest bardzo nierówna.
Tak. No, to już będzie dobre. Teraz muszę sobie tu posprzątać, bo mnie to stresuje. Tak, jeszcze sobie o kokosie zapomniałam. Dodam sobie jeszcze kokosu. Dobra. Teraz to sobie tu wymieszam. I wlejemy sobie tu. Tak. I teraz to sobie będziemy mieszać. Mam nadzieję, że za chwilę te siemię lniane wpije tą, ten nadmiar wody. A jak nie, to do, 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 domielę siemienia jeszcze, ale wydaje mi się, że to wpije. Niech to sobie chwilę postoi i sobie wpija, bo i tak w piekarniku mam jeszcze ciasto. Później sobie to będę układała na tej, na blasze. Mam nadzieję, że to wpije, bo jak nie, no to jeszcze trochę siemienia lnianego tutaj dodam i tyle. O. Nie chcę mąk żadnych dawać. Ewentualnie te siemię lniane. Dobra, ja to spróbuję już wyłożyć. Jest to takie, troszkę tam tej wody jest jeszcze, ale spróbuję to wyłożyć na całą blachę. Dobre to jest, bo jak próbowałam, to to jest dobre w smaku. Rozsmaruję to na całe i tak pokroję jakby na takie batoniki. Potem się to będzie, mam nadzieję, fajnie załamywało, jak to się już upiecze. Tak, żeby to nie była za gruba warstwa. Tutaj widzę, że są braki.
Tak. Na razie sobie tu rączką poprawię, bo to będę wiedziała mniej więcej, na jakiej to jest grubości. Tak. Tak. Sobie to tak wyrównamy i spróbuję to tym ciąć. A jak nie, to nożem. Tak, żeby po prostu potem można było fajnie je pooddzielać. One będą takie trochę jakby zrośnięte, ale myślę, że się fajnie to potem pooddziela. Spróbuję trochę nożem, czy może nożem byłoby lepiej. No, bo tutaj fajnie mi dochodzi. Tak, jeszcze tutaj zrobimy. Tak. No takie ciasteczka, nie? Dobra, zrobimy na pół. I to na pół. Tak. No nie jest to takie idealnie równe, ale nikt z, z tego nie będzie strzelał. Tak. No i mam nadzieję, że potem jak się to upiecze, to to będzie szło tak poodłamywać w tych miejscach, gdzie tutaj mam. O. Tak. No. Teraz czekamy, tylko tutaj takie poszarpane troszkę to jest. Teraz tylko czekam, aż mi wyjdzie jedno ciasto z piekarnika i dajemy to. To jest naprawdę dobre. Hmm? Pycha. To już jest dobre, a co dopiero będzie upieczone. Na to najbardziej czekam. Ciasto moje wyszło, a teraz to idzie. Te moje batoniki idą na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia minut do piekarnika.
Już się troszkę ostudziły te y, ciasteczka i można je tak sobie podbierać. Ja już tutaj zjadłam jednak, widać. O, i one są takie troszkę sprężyste. Są chrupiące, i sp-, ale sprężyste przez te siemię lniane. To sobie tutaj je powykładam, żeby one się całkiem jeszcze wysuszyły też i z drugiej strony. Mogłam je troszeczkę grubsze zrobić, ale takie też nie są złe. No. I sobie tutaj z papieru. O, nie wiem, czy to widać, widać. I tutaj można sobie to tak, o. Także takie ciasteczka. Ja je sobie tutaj wszystkie tak może odwrócę, żeby one się też jeszcze wysuszyły z drugiej strony. Żeby miała, żeby nie były wilgotne, nie? Także zjadłam już, jest przepyszne. I to jest fajna alternatywa dzieciom do szkoły. To nie musi być na erytrytolu. Można to zrobić na miodzie, tam będzie przepis, miód albo syrop klonowy i dzieciom taką, taką, y, takie batoniki można zrobić do chrupania. No orzechy to jeszcze dzieciom nie zaszkodziły, chyba że się ma uczulenie na jakieś orzechy. No to wiadomo, że wtedy nie. O, takie to jest. Tutaj troszeczkę jest, ten, ale jak to obeschnie, będzie, będzie fajnie. Dlatego chcę je poobracać na drugą stronę, żeby one mi tak poobsychały dobrze. Żeby nie było wilgotne, żeby się nie psuło potem. No. Także ciasteczka są pyszne i można je dzieciom czy sobie zrobić takich batoników jak do pracy, do biura, czy gdzieś tam, żeby pochrupać sobie, albo po prostu tak na przegryzkę w ciągu dnia. No, niech one się teraz wyschną. To, yy, normalnie w tym przepisie nie ma siemienia lnianego, ale ja dla zdrowotności daję i po to, żeby one też nie były takie bardzo yy, su-, nasze suche, bo za bardzo chrupiące, jest takie wysuszone. Tak, te siemię lniane, ono robi takie troszeczkę takie, wiecie, no, że to nie jest takie twarde, same orzechy, nie? Tutaj jeszcze to też. No, także tak wyglądają te orzeszki, y, orzeszki, te ciasteczka.
I polecam je.